George, musisz założyć... Czapeczkę? Czemu? Foliowe czapeczki działają jak tarcza, chroniąc nasz mózg przed szkodą. Chodź, Zaraz, a wy dokąd? Doli-dla, doli-dla... Pepa i George znaleźli małą kałużę z łajnem. Peko, George! Chodźcie już! Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć. Och, George, co ty brałeś? Że niby ja, ależ nic. O, biedny George! A co ma być bogaty? Biedny George. Spokojnie, wezwę doktora Niedźwiedzia. Człowieku, oczyp się ode mnie. Nie. Człowieku, czy Ty normalny, czy walnięty? Nie. Dobra, Nara! Czy teraz, George? Nie. Nie. Pójdzie do. Nie. Nie. Co się tu dzieje? Biedny George! Idziemy prosto do łóżka. Musisz troszkę poleżeć A za skupiany premium luzem aż 50% taniej 3,49 za kilogram A za skupi chrupkę? Co ty, jaja sobie robisz? W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru Fresh 14 to the LeBron! Początkowo!